Hejka, z tej strony Ola i dzisiaj mam dla Was film, który, tak jak widzicie po tytule, będzie na temat koncertu The Neighbourhood. Jest to film uzupełnienie poprzedniego vloga dla tych bardziej <laughs> zainteresowanych, także oczywiście rozumiem, że pewnie nie każdy ten film obejrzy i nie jest to jakiś obowiązek, ponieważ rozumiem, że każdy ma swój styl muzyczny, swój gust muzyczny. Natomiast jeżeli wiem, że dużo osób też było ciekawych samych nagrań z koncertu, także oczywiście wszystko było na moim Snapchacie, także jeżeli mnie nie obserwujecie, to możecie mnie dodać, skanując ten znaczek albo po nazwie Alexxis Ola. Natomiast jeżeli chcecie obejrzeć wszystkie nagrania z koncertu, jakie mam, to tutaj, jak już zmontuję, to tutaj Wam napiszę dokładnie, w której minucie są już same nagrania. No, natomiast ja najpierw troszeczkę poopowiadam, bo wiem, że wśród moich widzów jest dużo fanów The Neighbourhood i dużo osób, które po prostu były tym zainteresowane. Ja sama lubię czasami oglądać takie pogadanki, także polecam Wam, nie wiem, gdzieś zostawić telefon czy komputer i nie wiem, w międzyczasie coś sprzątać, gotować, robić cokolwiek i sobie po prostu mnie słuchać w tle. Także dzisiaj Wam opowiem właśnie, jak wyglądał cały koncert, opowiem Wam w ogóle o tej mojej miłości do The Neighbourhood, jak to się zaczęło. No i tak, także mam nadzieję, że ktoś obejrzy to do końca. <laughs> I tak, i zapraszam Was do oglądania. A więc ogólnie zacznijmy od tego, że o koncercie dowiedziałam się od Was, a właściwie do festiwalu, ponieważ koncert, jeżeli oglądaliście mojego ostatniego vloga, to wiecie, że koncert miał miejsce na terenie Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie i był wtedy festiwal, Kraków Live Festival. No i właśnie od jednej z moich widzek dowiedziałam się, że jest tam The Neighbourhood i nie wiem, kto to był, ponieważ było to pytanie z Anonima na Asku. Natomiast jeżeli ta osoba to ogląda, to chciałabym serdecznie podziękować, bo niby ja tam śledzę ich i w ogóle, ale jakoś kompletnie mi umknęła ta informacja o Kraków Live Festival i o tym, że The Neighbourhood tam będzie. Moja miłość do The Neighbourhood zaczęła się prawie 4 lata temu, zaraz po tym, jak wyszła piosenka Sweater Weather i była to pierwsza piosenka właśnie tego zespołu, jaką usłyszałam i ma dla mnie ona ogromne znaczenie. Znam różne jej wersje, chyba oglądałam wszystkie możliwe covery na YouTube, wszystko, wszystko naprawdę znam i to, co jest niesamowite, to tekst tej piosenki, naprawdę. <laughs> Wejdźcie sobie na tekstowo czy coś, zobaczcie tłumaczenie, tekst tej piosenki jest po prostu genialny. Zresztą jak innych piosenek The Neighbourhood i melodia, no nie wiem, po prostu sama nie potrafię wytłumaczyć, dlaczego tak bardzo uwielbiam tę piosenkę. Ale coś w niej musi być, ponieważ wiecie, słuchajcie sobie jakieś piosenki, nudzi wam się i tak dalej, nie wiem, był szał na Adele Hello, potem na Love Yourself Justina Biebera i tak dalej, a piosenka Sweater Weather jest piosenką Halo Focus, która nigdy mi się nie znudziła i słucham jej naprawdę codziennie i z dnia na dzień wydaje mi się, że uwielbiam ją coraz bardziej. Cały czas ją tak samo uwielbiam, cały czas jej słucham, jej tekst cały czas ma dla mnie takie same znaczenie i różne wersje właśnie te na YouTubie, różne covery, co sobie tam słuchałam, Kojarzą mi się z różnymi jakby momentami w moim życiu i każda mi o czymś przypomina. Także ja ogólnie uwielbiam zespół The Neighbourhood i wszystkie ich piosenki, natomiast piosenka Sweater Weather jest w ogóle taką no, piosenką mojego życia i usłyszenie jej na żywo po 4 latach słuchania jej dzień w dzień z taką samą miłością cały czas, uwierzcie mi, że było największym moim marzeniem albo jednym z największych. Także nie wiem, wyobraźcie sobie teraz, pomyślcie sobie o czymś, o czym marzycie. Nie wiem, pewnie będzie to koncert kogoś, albo nie wiem, pojechanie gdzieś i wyobraźcie sobie, że dowiadujecie się, że za tydzień tam jedziecie. Czy to coś zrobicie, spełnicie wasze marzenie. To jest tak niesamowite uczucie, że ja przez tydzień do koncertu nie robiłam nic, tylko słuchałam <laughs> The Neighbourhood. W sumie i tak to robiłam, ale no wiecie, strasznie się nie mogłam doczekać. I potem ten tydzień zleciał mi mimo wszystko tak szybko, że kiedy już jechałam polskim busem do Krakowa i byłam potem na festiwalu, ja byłam w takim szoku i nie wierzyłam, że Jezu, to jest już w tym momencie i tak strasznie chciałam zatrzymać tę chwilę na zawsze, że to jest naprawdę uczucie nie do opisania. Na festiwalu było gorąco, na co nie narzekam, ponieważ pogoda była naprawdę cudowna i troszeczkę koczowałam pod sceną. Zajęłam sobie miejsce tak dosyć blisko, ale też przy barierkach, żeby mieć dobry widok na cały zespół, szczególnie na Jesse'ego i żeby móc mieć jakby nagranie, gdzie będzie ich widać, ale były też telebimy i ogólnie był piękny zachód słońca, także klimat festiwalu był naprawdę super, ludzie byli też świetnie poubierani, wiecie, naprawdę po prostu czuć było, że jest to festiwal, a nie tylko zwykły koncert. Po drodze z moją mamą miałyśmy jeszcze mały problem, ponieważ, no wiecie, po Krakowie poruszanie się nie jest takie proste, jeżeli się tam nie mieszka i dlatego korzystałam z aplikacji Jak Dojadę. I w pewnym momencie przy Galerii Krakowskiej tam jest jakby przystanek tramwajowy zrobiony jak takie metro w podziemiu i po prostu nie wiedziałyśmy, że trzeba tam zejść i się zestresowałyśmy i nie mogłyśmy znaleźć dalszego dojazdu spod Galerii Krakowskiej na festiwal i ja już naprawdę miałam łzy w oczach, bo się bałam, że nie zdążymy, ale spokojnie byłam jeszcze 40 minut przed koncertem już pod sceną, także na szczęście wszystko się skończyło szczęśliwie. No i punktualnie The Neighbourhood wyszło na scenę. Właśnie jak wyszli, miałam znowu to samo uczucie. To był taki szok, że Boże, to już jest w tym momencie i w ogóle co się dzieje, gdzie ja jestem? Jestem w Krakowie, spełniłam swoje największe marzenie. I to po prostu było uczucie takie, naprawdę to są emocje nie do opisania i nie wiem, czy widać, ale nawet teraz mam łzy w oczach. Naprawdę, to spełnienie największego marzenia to jest najpiękniejsze uczucie na świecie, jakie tylko możecie odczuć. To, co wam mówiłam też jakiś czas temu na Snapchacie, wiecie, są czasami w życiu takie momenty, że jesteście szczęśliwi. Nie wiem, dostaniecie dobrą ocenę, spędzicie super czas z przyjaciółmi, po prostu, nie wiem, są różne wydarzenia, typu wygracie coś, nie wiem, nawet wygracie w lotka, 50 milionów złotych, to jest wtedy jesteście szczęśliwi i w ogóle. I ja naprawdę miałam w życiu parę takich chwil, że nadal je pamiętam i o, to była najszczęśliwsza chwila w moim życiu. Ale kiedy stałam tam pod sceną, zwłaszcza właśnie na piosence Sweater Weather, to to szczęście po prostu było tak ogromne, że to jest w ogóle...
było 100 razy większe niż kiedyś, jak wydawało mi się, że jestem szczęśliwa. No i były różne piosenki, zaczęło się od How, potem było Why Us i właśnie po drugiej <laughs> piosence Jesse zdjął koszulkę, więc był w ogóle taki pisk, że myślałam, że ogłuchnę. Oczywiście nie zabrakło kilku moich ulubionych piosenek typu Pray, Daddy Issues, Afraid, którą w ogóle uwielbiam. Zwłaszcza jak było to Fuck You Anyway, to wszyscy tak się darli, ja też, że do tej pory mnie gardło boli i biorę tabletki, a jest po koncercie 5 dni. Oczywiście wszystko mogliście widzieć na moim Snapchacie, ponieważ każdej piosenki fragment nagrywałam sobie dla siebie i fragment na Snapa, bo wiecie, nie potrzebowałam nagrywać sobie całego koncertu, natomiast dwie piosenki sobie nagrałam w całości. Jest to Sweater Weather oczywiście i Cry Baby, także je usłyszycie w całości. I właśnie Jesse następnego dnia miał urodziny, także mnóstwo osób śpiewało mu Happy Birthday, w tym oczywiście ja. Mieliśmy transparenty takie z napisem Happy Birthday, także oni to założyli i Jesse był nam bardzo wdzięczny, nam, w sensie fanom. Oraz właśnie jak zaczęło się Sweater Weather, to powiedział, żebyśmy z okazji jego urodzin mu po prostu z nim zaśpiewali Sweater Weather. I w ogóle z tym Sweater Weather to było tak, że nie wiedziałam dokładnie, w którym momencie to będzie. Tam wiedziałam, że gdzieś pod koniec, więc nagrywałam sobie koniec i początek każdej następnej piosenki, żeby na pewno tego nie przegapić. I po prostu jak to się zaczęło, tam na początku był ten taki dźwięk, żeby wiecie, Jesse czysto wszedł. I potem właśnie jak się zaczęło to takie typowe to ja tak... To ja w tym momencie po prostu nie pamiętałam, co się ze mną działo. Ja po prostu tak stałam i tak to, to nie to i w ogóle ja miałam czarno przed oczami, nic nie słyszałam i po prostu tylko stałam i tak, ej, tak sobie myślałam, ej, to chyba ta piosenka. I właśnie jak się zaczęło, jak Jesse zaczął śpiewać All I Am, to po prostu zaczęłam się tak drzeć i tak śpiewać, że ja naprawdę nie wiedziałam, że ja tak głośno potrafię krzyczeć, no śpiewać, a właściwie krzyczeć. I wiedziałam tak, od początku jak rozmawiałam z moimi przyjaciółmi, że o, jadę na koncert, to wiedziałam, że się popłaczę, to samo wam mówiłam na Snapie. Wiedziałam, że poleci mi łza na pewno, nawet na Maroon 5, który nie jest jakimś moim fave zespołem, jak byłam w czerwcu, poleciała mi łza na Payphone, bo to było po prostu wzruszające i myślałam, że tak samo będzie. I tak mówiłam, o, się popłaczę, się popłaczę, ale tak naprawdę myślałam, że kurczę, pewnie nie będę miała czasu myśleć o płaczu, tylko będę śpiewać, krzyczeć, nagrywać i tak dalej. Ale właśnie na początku Sweater Weather, jak po słowie California, jakoś te wszystkie wspomnienia z tą piosenką, jakie mam, a mam ich naprawdę dużo, bo słucham jej w większości momentach w moim życiu, po prostu Tak mi zaczęłam płakać, ja w ogóle tego nie kontrolowałam, nogi mi się ugięły i zaczęłam tak masakrycznie płakać, jak jakieś naprawdę małe dziecko, jakby mi tir przejechał po brzuchu. Zaczęłam płakać, jakby nie wiem, jakby mnie coś bolało, po prostu z jednej strony się śmiałam, z drugiej krzyczałam, tu nagrywałam, a tu po prostu mi tak łzy leciały jak nigdy, nigdy w życiu tak mi łzy nie leciały, po prostu miałam całe mokre policzki i zaczęło mi to kapać i wyglądałam jak, nie wiem, w ogóle tam stał taki ochroniarz i on się na mnie tak cały czas patrzył, w ogóle myślał, że coś mi się stało, a ja po prostu płakałam ze szczęścia i nie wierzyłam, że po tych 4 latach stoję w tym miejscu i słyszę tę piosenkę na żywo. O mój Boże! Potem się troszeczkę uspokoiłam, był refren, zaczęłam śpiewać i potem się zaczęła druga zwrotka i znowu po prostu miałam takie momenty, że wyglądałam mniej więcej tak. Dosłownie, bo po prostu nie mogłam się opanować, to był taki płacz, naprawdę, ja się po prostu nie mogłam opanować. Z drugiej strony śpiewałam, nagrywałam, próbowałam nie stracić przytomności i właśnie ten płacz to po prostu to naprawdę było takie uczucie, którego nigdy wcześniej nie zaznałam, aż taki płacz ze szczęścia i to, wiecie, to nie było wzruszenie ze szczęścia, tylko to był taki prawdziwy, prawdziwy płacz. Oczywiście chyba mój ulubiony moment z tej piosenki to było, jak właśnie był mój ulubiony cytat, czyli Sometimes the silence guides our minds. I wtedy to po prostu wydarłam się jeszcze 10 razy bardziej niż wcześniej. No i całą piosenkę mega, mega, mega przeżyłam. Po niej też nadal płakałam do końca koncertu, czyli przez jeszcze jedną piosenkę, czyli R.I.P. to My Youth. I w niej Jesse miał taki fajny, zmodyfikowany głos, taki wiecie, troszeczkę jakby cyfrowy, przez to to super brzmiało i w ogóle wszyscy skakali, tańczyli. Po prostu to była dzicz, ale było to tak genialne, są takie emocje, że mnie to widzicie nadal trzyma, że nadal mam łzy w oczach i po prostu nie mogę. No i R.I.P. to My Youth było ostatnią piosenką, no i potem zeszli ze sceny, no i się skończyło. Moja mama stała gdzieś tam z tyłu, także potem jak już wszyscy zaczęli odchodzić, obróciłam się, zobaczyłam ją, już byłam taka, wiecie, normalna, po prostu stamtąd odchodziłam i czułam się, jakbym traciła coś na zawsze, naprawdę. To było takie uczucie tęsknoty za tymi chwilami szczęścia, które przeżyłam przed chwilą. Jak po prostu zobaczyłam moją mamę i tam widziałam, że pewnie zaraz pyta, jak tam było i w ogóle, to znowu się zaczęło to samo, znowu zaczęłam płakać po prostu jak jakiś bubr i po prostu naprawdę to było nie do opanowania. I no, naprawdę to ja nawet nie potrafię tego opisać. Mam nadzieję, że ktoś rozumie to, co mówię i nie uzna mnie za jakąś wariatkę. No i potem troszeczkę mi się płakało. Ze szczęścia oczywiście, ale również z tego, że to się już skończyło. No i wróciłyśmy na balicę do hotelu, no i była noc. Następnego dnia wróciłam do domu, no i się dowiedziałam, że... Bo w końcu miałam czas wejść na internet i na Instastory Jesse'ego zobaczyłam, że spaliśmy w tym samym hotelu. Wiem, przegrałam życie.
Ale tak to już bywa. Był koncert cały, mam nadzieję, że moja opowieść wam się spodobała. Ja się oczywiście wzruszyłam. Ale naprawdę życzę wam spełnienia tak ogromnego marzenia, jak moim było usłyszenie Sweater Weather na żywo. To są naprawdę, ja wiem, że gadam już 15 minut równe, natomiast nie potrafię opisać tego, jakie emocje przy tym były. To jest, naprawdę tego się nie da opisać, to po prostu trzeba spełnić. Także ja wam życzę spełnienia swojego największego marzenia, jakiekolwiek by ono nie było. A wy trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało mi się pojechać na jeszcze choć jeden koncert The Neighbourhood, co planuję już niedługo. I tym razem na pewno nie przegapię, jak gdzieś The Neighbourhood będzie koło mnie, bo naprawdę to, że byli ze mną w jednym hotelu, a ja o tym nie wiedziałam, to był przegryw życia totalny. No, ale no niestety, tak musiało być, tak miało być i tak jestem szczęśliwa w 100% za to, jak to wyglądało. Był to najlepszy dzień w moim życiu. Spełnienie największych marzeń, naprawdę, dobra. Już kończę, nie będę się dalej powtarzać. Że na początku w opisie znajdziecie link do kolejnego filmu, który się pewnie pojawi kilka minut po tym, ale pewnie to oglądacie później, więc pewnie już jest. I tam macie wszystkie nagrania w następnym filmie z koncertu. No, także to tyle. Do zobaczenia. Pa, pa.